Dziś mamy premierę nowych procesorów Intel 10 generacji. Jak chcecie zobaczyć ich testy, zapraszam Was na kanał x-kom. Tam porównałem trzy modele i9, i7 i i5 do ich odpowiedników 9 generacji, jak i również odpowiedników, jeżeli chodzi o procesory Ryzen. W dzisiejszym filmie skupimy się na skalowaniu pamięci z tymi procesorami. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie, jak skalują się pamięci RAM z nowymi procesorami Intel 10 generacji. Zrobię to na przykładzie procesora i5 10600K, czyli 6 rdzeni, 12 wątków, a pamięci, jakich użyłem w teście, to Corsair Vengeance Pro RGB, taktowanie 3600 MHz i oryginalne opóźnienia CL 16 18 18. Natomiast ponieważ są to pamięci oparte o kości Samsung B-Die, bez problemu udało mi się zbić opóźnienia na cel 16 16 16. Nie cisnąłem wprawdzie pamięci, jeżeli chodzi o taktowanie wyżej, bo nie miałem na to czasu, ale z pewnością takie testy również na kanale planuję zrobić. Płyta główna, jakiej użyłem w testach, to Aorus Z490 Master. Recenzję tej płyty oczywiście zrobię w niedługim czasie na moim kanale, naprawdę zacna i wypasiona płytka. Testy wykonałem w kilku grach, oczywiście takich, które mocno leżą na procesorze, w dwóch rozdzielczościach, 1080p i 1440p, na trzech ustawieniach taktowaniach pamięci 3000, 3200 i 3600 MHz. Nie było sensu bawić się w pamięci taktowane zegarem 2666 MHz, bo wiadoma sprawa, że będzie to wąskim gardłem dla procesora, a druga sprawa, nie sądzę, że jeżeli ktoś kupuje taką platformę, takie pamięci będzie kupował. Opóźnienia w wszystkich testach oczywiście takie same, czyli 16, 16, 16, 36, tak aby sprawdzić tylko i wyłącznie wpływ taktowania pamięci. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na testy i zaczniemy od rozdzielczości 1080p. W Shadow of the Tomb Raider różnice, jak widać, są znaczące. Na pamięciach pracujących z zegarem 3200 MHz zyskujemy około 8%, a na zegarze 3600 prawie 15%. W Kingdom Come Deliverance, mimo że jest to tytuł mocno leżący na procesorze, zauważalną różnicę, bo około 10% mamy dopiero na RAM taktowanym zegarem 3600 MHz. Far Cry 5 to, jak wiadomo, gra lubiąca szybki RAM, do tego z niskimi opóźnieniami. Tutaj różnica przy taktowaniu 3200 MHz wynosi już ponad 12%, a podbijając taktowanie pamięci na 3600 zwiększa się ona do ponad 18%.
W Ghost Recon Blackpoint przyrosty na ramie taktowanym 3200 MHz nie powalają, są to okolice 4%, ale 7% wzrostu wydajności uzyskujemy przy pamięciach taktowanych 3600 MHz. W Wiedźminie 3 również nie zauważymy dużych różnic między pamięciami taktowanymi 3000 a 3200 MHz, ale po zmianie zegarów na 3600 zyskujemy ponad 13%. Zerknijmy teraz na rozdzielczość 1440p. W Shadow of the Tomb Raider różnice praktycznie nie istnieją i taktowanie pamięci na poziomie 3000 MHz jest w zupełności wystarczające. Delikatne różnice notujemy w Kingdom Come Deliverance, nie zwalają one jednak na kolana. W Far Cry 5 wzrost wydajności widać dopiero na pamięciach taktowanych zegarem 3600, a ta wynosi 5%. Podobna sytuacja w Blackpoint, dopiero zegar pamięci na poziomie 3600 MHz daje jakiekolwiek rezultaty, choć różnica to zaledwie 3%. I na koniec Wiedźmin, tutaj również szału nie ma, a różnica pomiędzy skrajnie taktowanymi pamięciami to okolice 4 punktów procentowych. Ok, czas na kilka słów podsumowania. W rozdzielczości 1080p w grach typowo procesorowych, bo to dość istotne, pamięci pracujące z zegarem 3600 MHz dały średnio 13% przyrostu względem pamięci taktowanych zegarem 3000 MHz i 7% przyrostu względem pamięci pracujących z zegarem 3200 MHz. Także całkiem sporo i tutaj jak najbardziej w tym przypadku warto zainwestować w szybkie pamięci. W 1440p, jak można było się tego spodziewać, ponieważ mniejsze znaczenie wtedy ma już procesor, a co za tym idzie i również pamięci. Taktowanie 3600 MHz versus 3000 to przyrost średnio 4%, a taktowanie 3600 versus 3200 MHz to średnio 3% przyrostu. Także niewiele, ale wziąć pod uwagę trzeba to, że znacząco skoczył do góry minimalny FPS, co również będzie miało wpływ na płynność rozgrywki. Także moim zdaniem takim optimum w rozdzielczości 1440p i wyższej w przypadku Inteli 10 generacji będzie taktowanie pamięci na poziomie 3200 MHz. Także na dzisiaj to byłoby tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.